I zapraszamy do jasnogórskiego szczytu grupę zielono-czarną. Reprezentujecie dekanat Świętej Trójcy w Będzinie. Przewodnikiem grupy zielono-czarnej jest ksiądz Łukasz Wawrzyniak. Również w tej grupie pielgrzymowali inni kapłani, ksiądz Jacek Krzypkowski, ksiądz Rafał Pietruszka, ksiądz Marek Wyjadłowski, ksiądz Artur Pęksa. Grupa się zatrzymuje. Uklęknijcie. W sposób szczególny polecaliście intencje powołań o dobre rozeznanie drogi życiowej, jak również intencja dziękczynna za otrzymane łaski wśród pielgrzymów, ich bliskich oraz o pokój na świecie. Teraz w modlitewnym skupieniu powierzcie wszystkie wasze intencje, z którymi tutaj do Maryi przyszliście. Grupa wstaje i udaje się do kaplicy cudownego obrazu. Dziękujemy siostrom zakonnym, które również w tej grupie pielgrzymują, i klerykowi. Jesteście pięknym świadectwem waszej wiary. Bóg zapłać za wasz pątniczy trud. Niech On wyda jak najlepsze owoce w waszym życiu.